Wskazywanie danych naszych komputerów plików nie będzie wykrywane przez żadne algorytmy. Dziękuję.
Na szczęście ja nie jestem tak złej myśli jak kolega.
It's beautiful.
Gdzie ty jesteś teraz?
Masz zdjęcie ze stróżami.
Jest takie
Albo na, na paju.
I ja nie wiem, ja zamierzam dalej pociągnąć tę sprawę i nie tylko poprzestać na akcie. I myślę, że wy też powinniście, wiecie? Powinniście wreszcie wziąć sprawę w swoje ręce, bo tego już dość po prostu, tego już dość. Mnie krew zalewa i tryska nosem. No.
Nie, nie, solidarni kurczę.
Nie dla ACTA! Nie dla ACTA! Nie dla ACTA!
Nie dla ACTA! Nie dla ACTA!
ACTA! Nie dla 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 ACTA!
Pokrzyczeć. Zapraszam jutro od godziny osiemnastej do dwudziestej drugiej tutaj. Widzimy się jutro. Do zobaczenia. Halo, halo. Pokażcie, gdzie, w której stronie swojego ciała macie te wszystkie ich... I teraz chwila ciszy dla polityków.
Za pół godziny to będzie? ACTA, hop, hop, hop!
Konflikt jak konflikt. My jesteśmy nierozumiani przez polityków, bo jesteśmy troszeczkę innymi ludźmi już w tej... Ta, która odbiera wszelką świadomość tego, że istnieją inne drogi. Ta, która odbiera poczucie jakiejkolwiek zewnętrznej...
Ja na zakończenie, póki tutaj jestem i was wspieram, boję się teraz, co będzie.
ACTA! Nie dla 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 ACTA! Nie! Rząd się sprzedał! Rząd się sprzedał! Rząd się sprzedał! Nie skacze ten za ACTA! Hop, hop, hop! Kto nie skacze, ten za ACTA! Hop, hop, hop! Kto nie skacze, ten za ACTA! Hop! Skacze ten za ACTA! Hop, hop, hop! Kto nie skacze, ten za ACTA! Hop, hop, hop! Kto nie skacze...
Przeciwko akcie, przeciwko wszystkiemu,
Tego to jest.
Słuchajcie, kochani, coś wam powiem.
Kto nie skacze, ten za ACTA, hop, hop, hop! Kto nie skacze, ten za ACTA, hop, hop, hop! Kto nie skacze, ten za ACTA, hop, hop, hop! Kto nie skacze, ten za ACTA, hop, hop, hop! Kto nie skacze, ten za ACTA, hop, hop, hop!
Referendum! W sprawie ACTA! Referendum!
Tym, co oni robią w rządzie i uważacie, że to jest bezprawie, to pokażcie im, że my, obywatele, właśnie będziemy tego prawa przestrzegać i pilnować. Ale nie tylko dlatego. Internet jest straszną bronią, której my możemy użyć przeciwko nim. Wiecie jak? Yy, sprawdzając